Weź go przełącz.
Już! Boże, denerwują mnie ci ludzie, może ktoś teraz normalny będzie.
No może. Elo.
O, siema.
Hejka!
Boże, Alex, przełącz te małolaty.
Co? Aha, wypraszam sobie, maj mamy 16 lat.
A co kolega po kastracji, że taki niemiły?
Zamknij pizdę, mała.
Mała to jest twoja pała.
Dobra, dość już w ogóle to jak macie na imię.
Jazz. Ja Oliwia, a ta czarna to Mira.
Hahaha, nawet twoja koleżanka cię od czarnej nazywa.
Zamknij pizdę, bo to ty po kastracji jesteś.
Dobra, ja jestem Alex, a ten co niby po kastracji to Chase.
Jak ten pies z psiego patrolu.
Dobra, zamknij się.
Gadali razem z godzinę.
Fajnie się gada, ale my już kończyć będziemy musiały.
W końcu ta czarna se pójdzie.
Dobra, a chcecie może podać IG czy coś?
Tak.
No można.
Ja tej czarnej na pewno nic nie podam.
Nawet nie prosiłam.
Wymieniają się IG.
Dobra, to my już kończymy to papap.
No my też to napiszę potem na grupie papa.
Elo czarna.
Pakasti.
Aha.
Boże, ale ten Alex fajny był.
Oliwia, kurwa, czy ci się podoba jakiś typ zome?
Co nie tylko mówię, że fajny był.
Tata już ci wierzę.
A tobie podobał się Chease, co nie?
Nie, dupek z niego, a po drugie dopiero co zerwałam z Deklanem, pamiętasz?
Dobra, kurwa, mów mi już.
Ale co, o co ci chodzi?
Wiem, że podoba ci się ta Oliwia.
Co nie? No może trochę, nie, no nie wiem.
Ja pierdolę.
O, to chyba na grupie.